Bardzo proszę, my już tutaj sobie na kabatach jesteśmy. Na Wąwozowej, Róg Stryjeńskich. Bardzo proszę, tak to się wszystko pięknie prezentuje. Widać tutaj cały kościół w całej okazałości. Pięknie to ładnie wszystko jest nakręcone. A tata sobie czeka na przystanku. Tak, tata czeka na przystanku. Będzie chciał wam powiedzieć coś bardzo, bardzo fajnego. Bardzo, bardzo fajnego. Tatko, powiedz coś do kamery, ja do ciebie podejdę. Będzie miło, sympatycznie i na luzaku. Proszę.
Życzę wszystkim miłego, bezpiecznego dnia.
A my, tato, też bardzo ciebie szanujemy, bardzo lubimy, cenimy bardzo i chcemy, żebyś żył w zdrowiu i w pokoju. Tak jak najbardziej to się wszystko tobie należy. Tak wszystkiego najlepszego.
No, dziękuję.
Kocham cię, tato.
Ja też, ze wzajemnością.
Wszystkiego dobrego.
No, dziękuję.